Proszę Państwa, Świadkowie Jehowy tym razem na zebraniu w tygodniu będą, czy robili to już na zebraniach, stygmatyzując ludzi, nazywając ich głupimi. Tak, ponieważ świadkowie uważają, że ci, co odrzucają zasady moralne, są ludźmi głupimi i używają na dodatek jeszcze Biblii do tego, żeby potwierdzać taką nazwę wobec innych ludzi, czyli można powiedzieć, że robią Biblii bardzo dobrą reklamę. Witam wszystkich na kanale Nowe Światło. Witam osoby nowe, dotychczasowych słuchających. Bardzo serdecznie zapraszam do lajkowania, komentowania, do udostępniania materiałów. Jeśli chcecie postawić kawę, można to robić na BuyCoffee lub sub.pl i w ten sposób wspierając kanał, albo na YouTube przyciski wsparcie lub podziękuj. Za każde wsparcie, niezależnie czy będą to lajki, komentarze, czy też jeszcze w jakiś inny sposób będziecie wspierać ten kanał, bardzo Wam dziękuję. Zapraszam również na Discord, tam jest grupa wybudzonych osób PIMO, POMO, którzy tworzą grupę osób znajomych, gdzie można rozmawiać na wiele różnych tematów. Można też zaczerpnąć jakiejś pomocy, czy po prostu znaleźć nowych znajomych, ominąć ostracyzm, który w tej organizacji, jak wiemy, jest duży. Także link do Discorda, tak samo jak linki do innych spraw, są w przyczepionym komentarzu i w opisie filmu, jak również na kanale w profilu. Także zapraszamy. Klikajcie na Discord, wchodźcie i dołączajcie do grupy. Tak więc świadkowie sobie będą teraz tutaj tak nazywają ludzi głupimi, którzy według nich nie przestrzegają norm moralnych. Oczywiście oni mówią, że to są niby normy moralne, normy biblijne, ale umówmy się, to nie o to chodzi, tylko chodzi o normy tej organizacji, bo jak ktoś by powiedział, a byłby z innej religii, albo nie by były w żadnej innej religii, byłby po prostu niezrzeszony, aby powiedział, że on też przecież norm moralnych, biblijnych przestrzega, to świadkowie i tak nazwą taką osobę głupią całościowo, no bo nie jest świadkiem Jehowy, tak? To przecież o to chodzi, a nie chodzi o to, czy on tam przestrzega tych norm biblijnych, czy nie przestrzega norm biblijnych, to jest najmniej ważne. Ważne, czy jest świadkiem. No i oni tutaj oczywiście mówią, że to są ci ludzie nierozsądni i tak dalej. Tam jeszcze już tutaj słyszałem, niektórzy oczywiście mówią o tym, że to o odstępcach tam była mowa na punktach. To w ogóle jest ciekawe, bo to jest punkt w temacie, czy w takim jakby części zebrania skarby ze Słowa Bożego, więc te fajne takie skarby wynaleźli tutaj.
Ale zobaczcie, co robi taki punkt. Pokazuje, że oni są lepsi od reszty. To jest coś oczywistego, coś, co wynosi na piedestał świadków, no bo ta organizacja musi im jakoś zapewnić, czy pokazać, że oni są ważniejsi, tak? No i zaczynają się takie przechwałki, czy takie myślenie wśród świadków przez takie punkty, że my jesteśmy tymi wybranymi ludźmi, tymi lepszymi tak naprawdę, no bo masz trzymać się z dala od głupiego, czyli tak naprawdę wszyscy, którzy nawet ci słabsi, tak zwani duchowo w zborze, no to też się musisz od nich trzymać z dala, no a już tym bardziej od ludzi, którzy są w tym świecie, no bo przecież tam to żadnej moralności nie ma. Już pomijam fakt, że można dyskutować na temat moralności Biblii i z Biblii i na temat innych rzeczy odnośnie tej moralności, skąd ona wypływa i tak dalej. To mogłaby być długa dyskusja filozoficzna, która może niekoniecznie w tym odcinku warto poruszać, ale już samo to, że oni tak mówią, tak, że ten głupi, o zobaczcie, głupi rzadko zasługuje na chwałę, głupi potrzebuje surowego skarcenia, no i na głupim nie można polegać, więc musisz się trzymać z dala od głupiego. No a my jesteśmy mądrzy, więc będziemy przestrzegać tych zasad organizacji. Jesteśmy w tej jedynej prawdziwej organizacji, więc jesteśmy ci lepsi. To głównie o to chodzi, żeby tak pokazać świadków. No i wiele osób przecież tak właśnie będzie odbierać ten punkt, czy tak w ogóle będzie odbierać różnego rodzaju podobne myśli, które będzie ta organizacja przedstawiać jako właśnie takie, można powiedzieć, stawianie na podium, na pierwszym miejscu kogoś, kto jest świadkiem. To oczywiście jest iluzoryczne, bo przecież nikt tak nie myśli, to tylko świadkom Jehowy się tak wydaje, że to jest jakieś super wyjątkowe i że oni są tymi niby lepszymi ludźmi, bo kto rzekomo to ma jakoś ich nagradzać czy wynosić na ten piedestał. No oni sami się wynoszą w swoich umysłach, bo przecież wobec innych to wiadomo, jak to wygląda, wobec innych ludzi, no ale oni tak uważają, że oni są tymi super wyjątkowymi ludźmi, a tak naprawdę to z siebie robią tych głupich, tylko o tym nie wiedzą i to jest problem, więc chyba jeszcze gorszy dla nich, bo czasami ktoś robi głupiego z siebie, a jest bardzo inteligentny, ale z jakichś powodów to robi, różnych, i on wie, że wcale głupi nie jest, ale świadkowie myślą, że są mądrzy, a tak naprawdę jest odwrotnie.
Jeśli chodzi akurat o tą kwestię, nie mówimy tutaj o braku inteligencji, tylko o tym, że są po prostu zindoktrynowani w taki sposób, a ta organizacja tak łatwo ich po prostu manipuluje. No i gdybyśmy sobie zwrócili też uwagę, no bo tutaj oczywiście oni ten punkt sobie omówili na zebraniach i się pewnie bardzo tym podniecają, ale jakbyśmy zwrócili uwagę na ten punkt, już tak go trochę dekonstruując pod względem psychologii, no to te wszystkie rady, które w tym punkcie są, to nie mają nic wspólnego ze współczesną nauką, ze współczesną psychologią, no bo jakże mogłyby mieć? Po pierwsze, mamy tu kilka takich problemów logicznych, retorycznych. Definicja zamiast analizy, czyli ten tekst nie analizuje przyczyn czy kontekstu odrzucenia zasad moralnych, w cudzysłowie to weźmy, tak? No bo to te zasady moralne to też, jak mówię, są często subiektywne i mogą wynikać nie tylko z Biblii. Ale ten artykuł przyjmuje definicję i natychmiast przypisuje ją na etykietę, czyli głupi. Czyli nadajemy etykietę, a potem używamy tej etykiety jako argumentu dowodzącego słuszności ostrzeżenia. Mamy też jednostronne dobieranie cytatów z przysłów, czyli to tworzy wrażenie jednej niepodważalnej prawdy moralnej, a brakuje kontekstu historycznego i literackiego i alternatywnych perspektyw, na przykład różnego rodzaju filozofii. Więc jest to typowy zabieg potwierdzenia własnych tez przez selekcję dowodów. Mamy tą ilustrację, którą tam widzieliście z tym uczniem, tak, z telefonem, że tam ta młodzież, chłopaki coś sobie oglądają na telefonie, a on odchodzi. To pewnie jest na zasadzie takiej, że jakieś może rzeczy związane z seksem są przykładowo, albo jakieś inne, więc to można powiedzieć, że ta ilustracja działa emocjonalnie, bo jest pokazany wybór moralny rzekomy, ale jest też pokazane wyobcowanie, że on jest sam, tylko że to jest anegdota, a anegdota nie jest dowodem na stałą, uniwersalną prawidłowość, to jest błąd uogólnienia. Poza tym już samo to określenie głupi to jest etykieta pewna. Etykieta moralna, etykieta, która dotyczy inteligencji, która pokazuje, że ktoś jest gorszym człowiekiem. Można powiedzieć, że tak naprawdę jest to taki obraźliwa etykieta przyczepiona do człowieka, która ułatwia społeczne wykluczenie. No bo jak ktoś jest głupi, no to potraktować go ostracyzmem to już jest o wiele łatwiej.
A instrukcja trzymaj się z dala od głupiego to nie jest jakaś moralna rada, wręcz przeciwnie, tylko instrukcja ostracyzmu, społecznego unikania, izolacji, a to niesie za sobą konsekwencje społeczne i psychologiczne. No i jakie są dowody i badania na ten temat? Na przykład przywiązanie i przynależność są podstawową potrzebą człowieka. Ludzie potrzebują częstych, stabilnych relacji, wykluczenie społeczne, ostracyzm szkodzi emocjom i poznaniu, izolowanie kogoś ze względu na etykietę moralną działa przeciwko podstawowej potrzebie przynależności i może szkodzić zdrowiu psychicznemu. I mamy na to różnego rodzaju badania, między innymi The Need to Belong w biuletynie psychologicznym. Odrzucanie i ostracyzm mają realne negatywne skutki psychologiczne. Badania pokazują, że bycie ignorowanym, wykluczonym wywołuje ból emocjonalny, zagraża podstawowym potrzebom przynależność, kontrola i samoocena i może prowadzić do gniewu, depresji, problemów z regulacją emocji. A instrukcja w tym artykule, którą dają świadkowie, czyli to trzymaj się z dala, to będzie takim sytuacjom oczywiście sprzyjać. I chociażby to było w badaniu nad ostracyzmem z 2007 roku. Nadawanie negatywnych etykiet, czyli głupi, łączy się z mechanizmem stygmatyzacji, który ma dowiedzione publiczno-zdrowotne konsekwencje, mniejszy dostęp do pomocy, obniżona samoocena, gorsze wyniki zdrowotne. To są chociażby badania z czasopisma Lancet. Gdy ktoś czuje, że odbiera się jego wolność wyboru, czyli nie zadawaj się, trzymaj się z dala, może pojawić się reakcja oporu, motywacja do odzyskania wolności. Co to znaczy? To znaczy to, że ktoś, kto będzie poddawany takim zabiegom, to zamiast rzekomo wywołać pozytywne skutki, chociaż tu wiadomo, że pozytywnych skutków nie będzie w przypadku strażnicy, ale załóżmy, no to oczywiście ta osoba pod wpływem takich nacisków może zrobić coś zupełnie odwrotnego. No i takie moralne etykietowanie ludzi jest oczywiście złożone. Współczesne badania nad moralnością pokazują, że ludzie robią moralne czy niemoralne wybory z powodu złożonych czynników socjoekonomicznych, poznawczych, kulturowych, psychicznych. Etykieta głupi redukuje te złożoności do prostego sądu i blokuje zrozumienie i wsparcie, które mogłyby prowadzić do zmiany. To w tym wypadku oczywiście, gdyby te rady były dobre, tak? Bo tutaj jeszcze w tym wypadku tutaj mamy tą manipulację psychologiczną i trzeba brać pod uwagę, że Tutaj niekoniecznie chodzi o dobre rady, tak, czy promowanie dobrych postaw, tylko takie, które są kontrolą po prostu zachowania już od najmłodszych lat, jeśli chodzi o manipulację psychologiczną związaną z organizacją świadków. Więc mamy tu różne mechanizmy manipulacji i negatywnego wpływu psychologicznego w tym całym punkcie, czyli ramowanie definicyjne, czyli mamy głupiego, którego definiujemy w sposób pejoratywny i ten tekst ustawia od razu czytelnika, żeby tą osobę, której przykleja się taką etykietę, od razu odrzucić, czyli od razu uważamy takiego człowieka za złego. Mamy autorytet Świętego Słowa, czyli odwołanie się do Biblii jako ostatecznego autorytetu, czyli ma to efekt zamknięcia dyskusji. To jest oczywiście takie coś, co trudno podważyć radę jako przedstawioną jako boska instrukcja. W tym wypadku też trzeba jeszcze tutaj brać pod uwagę, że oni używają nie tylko Biblii, ale też tych swoich różnych gazet czy strony internetowej jako rzekomo przekazywane od Boga, tak? No bo oni uważają, że to ciało kierownicze to tam od Boga wklepuje tam na tych komputerach te teksty i to jest jedyna prawda, tym bardziej, że tam mieliśmy odnośniki do wnikliwego poznawania pism, czyli takiej encyklopedii świadków rzekomej i to jest taka Biblia dla świadków objaśniająca Biblię, tak? I oni często się tym posługują. No oczywiście tam żadnego Boga w tym nigdy nie ma i nie było, a już samo to, nawet takie twierdzenie, że to jest przekazywane przez Boga, gdzie tam piszą to ludzie, którzy nie wiadomo gdzie są teraz, bo to mogą być ludzie, którzy już piszą te artykuły gdzieś tam rozsiani po całym świecie. Później tylko ewentualnie być może ktoś tam z ciała kierowniczego to czyta i zatwierdza, czy nie. No to jest takie w żadnym wypadku no, nielogiczne, żeby to w jakiś sposób było przekazywane przez Boga, no ale świadkowie oczywiście, tak się zastanawiam, czy oni w ogóle o tym wiedzą i czy mają pojęcie, jak są produkowane te wszystkie materiały, które wydają.
Mamy też takie prostsze nazwanie kogoś głupim, prostsze w tym sensie, że upraszcza taką osobę i depersonalizuje, tak? Głupi, no to głupi, to wiadomo, to jest od razu taka zła etykieta i to ułatwia wykluczanie i usprawiedliwia brak empatii. Poza tym mamy tutaj strach i ostrzeżenie, czyli mamy jakieś takie wyraźne albo ukryte implikacje, straty duchowe, moralne, konsekwencje. To może działać rzeczywiście jak presja społeczna. W wypadku świadków no ta presja jest oczywiście olbrzymia, no bo ktoś zastosuje wobec ciebie jakieś formy miękkiego ostracyzmu, tak jak jesteś tym słabszym duchowo, ale jak nie robisz rzekomo to, co tam te zasady mówią, no albo wręcz będzie to na dużą skalę, tak, taki ostracyzm, na przykład po wykluczeniu kogoś, wyłączeniu ze społeczności świadków, a wiadomo, że takie komunikaty oparte na strachu, no to będą powodować co w człowieku? No, że ludzie zamiast o problemach, nawet gdyby jakieś mieli z różnych powodów, tak, no to będą to ukrywać. Przecież wśród świadków to jest nagminne, że młodzi często nawet ludzie będą unikać rozmowy chociażby o seksualności, będą ukrywać też wątpliwości i nie będą poszukiwać pomocy, no bo nie można mówić o wątpliwościach albo o takich rzeczach właśnie związanych na przykład często z tak zwaną moralnością. Ludzie często tacy młodzi wśród świadków będą zagubieni, tak? Co jest dobre, co jest złe. Są nieprzygotowani nieraz do życia pod względem emocjonalnym, czy w wielu innych wypadkach, w innych dziedzinach. Także to rodzi bardzo duże problemy często, jeśli chodzi o psychikę ludzką, czy nawet rozwój człowieka. No ale kto tam to bierze pod uwagę? Jak jesteś w tej organizacji, no to przecież ci wszyscy, zawsze Bóg pomoże i będzie dobrze, tak? Więc staramy się byle do przodu, można powiedzieć. No i to tak idzie, a że ludzie cierpią, no to tam ich nie obchodzi. Oczywiście mamy ten podział, my kontra oni, tak? Czyli ci inni, którzy są ci gorsi, ci głupi. No i to wzmacnia też tą tożsamość grupową świadków. No i anegdotyczne dowody zamiast konkretnych danych empirycznych, jakichś statystyk czy badań. A więc takie konsekwencje, które tutaj utrwala ten artykuł, to izolacja społeczna człowieka, tak? To zwiększa oczywiście ryzyko różnych zaburzeń psychicznych, mniejsza skłonność do szczerych rozmów i poszukiwania pomocy, no bo będzie ten efekt stygmatyzacji, mogą się tego bać, czy utrwalenie przekonań poza kontrolą nadawcy.
A jeśli ktoś chce krytycznie myśleć, no to oczywiście powinien wziąć pod uwagę, co Świadkowie Jehowy piszą pod kątem na przykład jakichś badań naukowych czy psychologii, a wiadomo, że praktycznie nic. Będą tylko wtłaczać w umysły swoich wyznawców, że to, co jest na jw.org, to, co jest w tych gazetkach ich, w tych biuletynach, broszurach, strażnicach, co studiują, to jest ta święta prawda największa, niezależnie co specjaliści inni będą mówić. Nawet nieraz niektórzy się nie zastanawiają, tylko wręcz jeszcze będą radośnie skakać sobie nad takim artykułem, że o, wreszcie my jesteśmy ci lepsi, a tamci to są ci głupi, no i tak, no pewnie sami wiecie, jak to wyglądało często, jak niektórzy potrafili dawać komentarze na ten temat. Jestem ciekawy, co wy o tym sądzicie i napiszcie w komentarzach właśnie, czy mieliście takie sytuacje, jak inni traktowali właśnie osoby spoza zboru, tych tak zwanych głupich. Napiszcie w komentarzach, co też myślicie o tym artykule i o tym wszystkim. Zapraszam jeszcze raz na Discorda. Dzięki za wysłuchanie i do zobaczenia.